Hazardowe granie to czynność, której hazardzista pożąda i pomimo wiedzy, że mu to szkodzi, to robi to ponownie. Nie jest świadomy, w jaki sposób jest manipulowany do grania przez psychologów hazardowego biznesu, jak i przez samego siebie. Zauważ, że uzależnienie hazardowe ma prosty schemat. Najpierw pojawia się hazardowe pożądanie w postaci myśli, emocji, czyli zapalnik. Następnie jest hazardowe działanie, czyli rozpoczęcie grania i serwowanie sobie emocjonalnego tornada. Następnie jest odczuwanie hazardowego spełnienia, gdzie występują wygrane i prawie wygrane, podkręcane jeszcze strachem przed przegraną. Finalnie hazardzista traci pieniądze i pojawiają się coraz gorsze problemy. Właściciele hazardowych biznesów mają cel, aby zarobić jak najwięcej pieniędzy. Zależy im na tym, aby grało jak najwięcej ludzi, robili to jak najczęściej i jak najdłużej. W tym biznesie ważne jest, aby do grania dołączali nowi gracze. Armia psychologów codziennie pracuje nad nowymi technikami pozyskiwania klientów, czyli nowych graczy. To właśnie stałe poszerzanie swojej wiedzy psychologicznej utrzyma cię w niegraniu. Pomyśl, jakie triki i sposoby stosują na tobie, aby utrzymać cię w nałogu. Każda gra ma swój powtarzający się schemat. Gracz poznaje daną grę i ten schemat z czasem jest mu na tyle znany, że nie musi się już skupiać na samym przebiegu gry. Można to porównać do jazdy samochodem, gdzie kierowca z czasem nie musi się skupiać na przełącznikach kierunkowskazów, wszystkich znakach drogowych i tak dalej. Robi to automatycznie. Tak samo powtarzający się schemat gry wprowadza gracza w stan, w którym nie musi się niczego nowego uczyć. Podczas gry działają na niego różne triki, którymi są przede wszystkim prawie wygrane dające nadzieję na wielką wygraną. Oprócz nich są bonusy, dodatkowe szanse i nagrody. To wprowadza w hipnotyczny stan przypominający sen. W kasynach jest jeszcze alkohol, który osłabia samokontrolę i logiczne myślenie. Organizatorzy gier bardzo dbają o to, aby wszyscy gracze dowiadywali się o wielkich wygranych, które ich pominęły. To powoduje uczucie zazdrości, ale również dowód na to, że wielka wygrana może spotkać każdego. Pod wpływem hazardowej hipnozy zaprzestanie grania jest mało możliwe. Hazardziści tańczą do muzyki stworzonej przez organizatorów gier. Twoim zadaniem jest przezwyciężenie hazardowego transu i rozpoczęcie komponowania swojej życiowej muzyki. Gdy hazardzistę spotka wygrana, to jego sposób myślenia podpowiada mu, że to on jest sprawcą wygranej, dobrze postawił, dobrze zdecydował i tak dalej. Gdy gracz przegrywa, często tłumaczy sobie to pechem lub przeoczeniem czegoś, co w przyszłości już się nie zdarzy. Hazardziście wydaje się, że wygrana zależy od jego umiejętności. Pojawia się przekonanie, że gdy zdobędzie umiejętności, to zacznie wygrywać. Umysł hazardzisty lubi błędne przekonanie, że za jakiś czas pojawi się wygrana.
Pomimo że przekonanie to nie jest poparte logiką, to przyjemność wizji wygranej utrzymuje gracza w tej iluzji. Jego umysł zamienia się w mentalny plac zabaw, gdzie zamiast logicznego myślenia i oceniania sytuacji występuje świat marzeń, gdzie wygrana jest w zasięgu ręki. Psychologowie hazardowego biznesu doskonale znają ten schemat, dlatego projektując gry dbają, aby te myśli jak najczęściej wywoływać. Przykładem mogą być automaty hazardowe, których historia pięknie pokazuje, jak omawiane wcześniej prawie wygrane z czasem ewoluowały. Doskonale wiesz o tym, że układami automatu steruje komputer w zależności od tego, jak ich właściciel ustalił stopień wygranych. Tak samo przy innych grach, gdzie stopień wygranych jest ustawiany lub w innych przypadkach narzucony prawami matematyki. Podczas pojawienia się prawie wygranej występuje wyrzut substancji w mózgu powodujące uczucie euforii, jak podczas realnej wygranej. Gdy gracz dochodzi do wniosku, że jednak nie wygrał, to pragnie grać dalej, myśląc, że był tak blisko i teraz nie może odpuścić. Często hazardziści w takich sytuacjach opróżniają swoje konta, wydając na grę wszystkie oszczędności. Zjawisko prawie wygranej można odnaleźć w każdej grze na pieniądze. Zabrakło jednej setnej sekundy, aby typowany zawodnik wygrał. W ostatnich momentach drużyna, na którą postawiłem, straciła gola. W loterii zamiast liczby dwanaście padła trzynastka. Byłbym już milionerem. To wszystko sprawia, że gracz umacnia sobie sposób myślenia, że tylko czas dzieli go od wymarzonej wygranej. Hazardzista pragnie grać dalej, bo wygrana za moment się pojawi. O tym sposobie myślenia wiedzą hazardowi psychologowie, którzy opracowują coraz doskonalsze sposoby na utrzymanie gracza w umysłowym, wesołym miasteczku, w którym wygrana czeka tylko na niego. Dam Ci przykład. Jeden z twórców Reset trzydzieści trzy Hazard wspomina kasyno, w którym stał automat hazardowy, który różnił się od wszystkich innych, bo na jego ekranie w rogu były rozlane piksele. Głośniki wydawały piszczący dźwięk, ale automat działał i można było na nim grać. Pewnego dnia padła na nim spora wygrana. Wśród stałych bywalców kasyna zaczęła krążyć plotka, że ten automat jest uszkodzony, myli się, rozdaje pieniądze. Efekt był taki, że automat był stale zajęty i zarabiał dla kasyna jak żaden inny. Pochłaniał pieniądze tych biednych ludzi, którzy wierzyli w wielką wygraną na nim. Co jakiś czas, jak każdy inny, generował jakąś wygraną, która była tylko potwierdzeniem plotki dla innych graczy, że ogromna wygrana jest w zasięgu ręki. Przegrany odchodził i od razu zasiadał nowy gracz z myślą, że to on trafi na moment złotego układu.
Tak wygląda sposób myślenia ludzi, których logika ustąpiła hazardowym emocjom pragnienia wygranej. Ty w swoim życiu utożsamiaj wygraną jako realizowanie życiowych celów i doświadczanie z tym przyjemności. Wielu hazardzistów ma problemy z decyzyjnością. Ty naucz się decydować o swoim życiu, właśnie poprzez ustalanie celów i realizowanie związanych z tymi celami planów. Uzależnienie hazardowe przejawia się złym sposobem myślenia, które stopniowo pogarsza się z każdą grą. Małe wygrane dają hazardziście nadzieję, że gdzieś w niedalekiej przyszłości czeka na niego ogromna wygrana. To zapewnia mu wiarę i wielką ekscytację. Zatrzymać to można tylko poprzez zaprzestanie hazardowego grania. Wtedy błędne myślenie przestanie się generować i stare przekonania zaczną cię opuszczać. Wypełnisz swój umysł nowymi przekonaniami, a na hazardowe przekonania zabraknie już miejsca. Zatem obiecaj sobie, że wypełnisz swoje życie wspaniałymi rzeczami. Szukaj stale pożytecznych, rozsądnych czynności i zajęć. Zaakceptuj to, co się już wydarzyło. Skup się na tym, co stwarzasz teraz. Kieruj się zasadą wybierania tego, co jest dla ciebie pożyteczne. W miarę możliwości wyeliminuj wszystko, co generuje u ciebie negatywne emocje.